Siemanko, tutaj Róża i Serdel. Zapraszamy Was do naszego najnowszego odcinka. Zapraszamy Was też do naszego partnera. W linku w opisie macie jego stronę, Strefakart. I za...
Z naszym kodem ROZASERDEL macie dwa procent rabatu na cały asortyment z Lorcany, z Pokemonów. Zapraszamy.
Co ty mi się wcinasz? I zgubiłem wątek przez ciebie. A, zapraszamy do konkursu, który był tydzień temu, do wzięcia udziału. Zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie, który odbył się tydzień temu. Rozpoczął w sumie się tydzień temu. Wystarczy zostawić komentarz i do wygrania jest E T B S Temporal Force.
Komentarz, subskrypcja i polubienie fanpage'a naszego partnera kanału, czyli Strefy Kart. Ale wszystkie warunki konkursu macie w opisie poprzedniego filmu. Za tydzień będziemy robić losowanie w następnym odcinku. Co? A w tym odcinku <laughs> mamy dla Was Paldean Fatesy. Dwa booster bundle.
O, ja też mam.
Dwa booster bundle.
Dwa, no, nie oszukam.
Przechodzimy do otwierania. Dobra, ja tu mam pudełeczko. To jest takie fajne, że trzeba wziąć w bok. Bardzo mi się podoba to otwieranie tych booster bundli.
Co ci się w tym otwiera? Podoba znaczy się.
Pudełeczko, jak nie zepsujesz, tak jak ty na przykład, na pewno zepsujesz, jak będziesz otwierał. Patrzcie.
A, nie popsuję. A?
A, dobra. Każdy z nas ma po sześć boosterów. I pamiętajcie, ja celuję...
No i na jakiego grzyba żeś to wyjął? Połóż tak. I będziemy wyciągać.
Po co? A, no po coś te pudełka są zrobione, nie?
No. Cieszył się z ładnego pudełka i nie chce z niego korzystać, a potem go do śmieci wyrzuci. Tak się cieszył.
Pamiętajcie, że ja celuję cały czas w Mew w bańce.
A, i robi świecę jak trafi.
Nie, to było...
<laughs> Wiedziałem, że będziesz chciał, że ja zrobię, więc chciałem cię wyprzedzić.
To chodziło...
Nie wytniesz tego już, otwieramy.
Nie wytnę, ale...
Dobra, ja zaczynam, otwieramy, robisz świecę, jak będzie miał w bańce.
Niech będzie. Ua.
Kodzik. Tak, tu też się przykłada jedną. I mamy coś tam jest, albo, albo holo tam jest, albo coś, bo coś mi się zaspoilerowało.
Pokaż, co masz w środku.
Dopfan, Atticus, Paldański Wooper, Chinchu i o, <laughs> oczywiście Clodsire E X. Bo, a, bo to ostatnio zrobię przejechałem.
Tak, kto by pomyślał?
Tak, no pomyślał, to jest
Nawet go w koszulkę nie wkładaj.
wsadzę go w koszulkę.
Ja go nie lubię. Od razu na sprzedaż idzie albo na wymiankę jakąś. Jak ktoś będzie chciał takiego dziada paldiańskiego Clodsire E X-a.
Na środku ci go postawię, żeś go zwyzywał i przy, przy dniu w bańce nie wpadnie.
Wodna energia. Tedskul, Lechonk, Charcadet, Clobbopus, Charmeleon, Ultra Ball, Primeape, Tandemaus, Kirlia i Fortress E X. Zaraz go włożę w koszuleczkę.
No, tego wsadzi, Clodsire nie wsadzi.
O, bo Clodsira już trafiliśmy tyle razy, że już nawet się nie opłaca. Sobie sobie wybierzemy, jak chcemy zostawić, a jak sprzedać, no to już nawet chyba nikt tego nie kupuje. Tak często to wypada.
Trafiliśmy go tyle samo razy, co ja Charmeleona i co, też go miałbym w koszulkę nie pakować?
A z Charmeleonem za sto pięćdziesiąt jeden jest zupełnie inna sprawa, tak? On, on jest za drogi.
No. On też jest drogi.
W uczucia.
Tak, albo w lirze tureckiej, albo w indyjskiej rupii.
W Azji był... O, masz Toedscruel E X.
O! Bardzo ładna karta, podoba mi się.
No i widzisz, a ty wyzywasz. Masz jeszcze Nemonę w rewersie, jakbyś chciał, i masz Hitrotona.
Hitrotom.
Piekarniczek, jakbyś chciał sobie usmażyć.
Dobra, wkładaj to w koszulkę, albo ja jeszcze może zaprezentuję widzom do kamery.
Clodsira. Zaprezentuj, jaki różowy shiny.
Ładny, fajny, fajny.
Toedscruel.
Spakuj go w koszulkę i może nawet... Nie, myślę, że bez top loadera. Myślę, że bez top loadera, no. Kodzik dla was, widzowie.
Tak jak się rozpycha.
Weź go popraw, żeby go było dobrze widać. Znaczy to...
Bardzo dobrze go widać.
O, teraz jest ok.
Tylko mu światło w oczy świeci.
Ognista energia, Cottonee, Pineco, Numel, Maractus, Donphan, Electric Generator, Grapploct, Chinchou, Magmortar i Armarouge.
Standardzik u Serdla.
<laughs>
Bez trafu. Pierwszy się, oczywiście on musiał się pierwszy wyłamać. Tak to przy każdym było.
Proszę, widzę pomocy. Ja już nie wytrzymuję. Nie wytrzymuję.
Ty w ogóle nie możesz zaczynać otwierania. Bo wtedy, tak jak w ostatnim odcinku, ja zacząłem pięć trafów w E T B z trzysta pięćdziesiąt, ty zacząłeś dwa.
Moja wina.
No twoja wina, no.
Moja wina.
I mamy Iono, Camerupta, Enteja.
Pokaż, co tam masz.
O, Entei jest shiny, baby shiny.
Uuuu.
I mamy jeszcze Cottonee w rewersie i tak. I, po, i pokażemy Enteja.
Seroleć.
Kurde, to światło się odbija. Bardzo ładny.
No. Chcesz kupić?
Nie chcę, bo nie zbieram akurat shiny.
Baby Shiny, bo jakby jakiś pewnie był w tym Illustration Rare, jak Mew w bańce.
W, Illust-, w Illustration R C tego nie będzie, bo są tylko trzy karty. Jest to Pawmi, jest to mm, Palafin i jest to jeszcze jeden jest tutaj Illustration Rare.
A to jest super Illustration Rare ten Mew w bańce.
Nie wiem, ja nie ogarniam tych nazewnictw wszystkich.
Tego jest dużo, za dużo. Dobra, lecimy dalej. Bez zbędnego gadania.
Chciałbym wspomnieć, że ja trzy boostery, trzy trafy.
Varoom, Freebucks, Maskif, Ralts, Whimsicott, Scrafty, Swoobat, Handstone, Magmar i Squawkabilly, Squawkabilly i X.
Też masz traf. I też jest traf. Ja do, a dopiero trzy otworzyłem? Kurde, już myślałem, że z pięć.
No masz tyle trafów, że tak, tak ci się wydaje.
A. A te też nie są zbyt mocno sparzone.
Nie, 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 nie są.
No, bo aż mi się przyjemnie otwiera, bo <laughs> umiejętności nie potrzebuję zbyt dużo. Czy ogólnie nie trzeba w tym zbyt dużych umiejętności do otwierania, ale...
Czasami dla ciebie to za dużo.
Tak, Paldean Student, Kirlia, Technical Machine, Grapploct, Charmeleon. O, on mnie prześladuje. Revavroom i Mabosstiff. Teraz ja bez trafu. Mm.
Proszę, dajcie mi Mew w bańce. Pieniądze się kończą, wszystko się kończy. Ja chcę tylko Mew, jedną kartę Mew w bańce.
I tylko nic więcej, o nic więcej nie proszę, drodzy widzowie.
Może jak będziesz miał bez bańki, chyba był taki, że błąd w tym.
Tak? No był, ale to... W...
Chyba coś mi się tak kojarzy, że jakiś tam był błąd, że jakiś inaczej ten... O!
No. Grafajaj, Grafajaj, Grafajaj.
Grafa jaj, no.
No.
Baby Shiny.
Grafajaj w Baby Shiny, fajny. Dużo ogólnie tych Baby Shiny jest. To chyba ile ich jest?
Siur, nie wiem, nie pamiętam, ale jest...
pięćdziesiąt plus chyba.
No, też mi się wydaje, że ponad pięćdziesiąt. No ale dobrze, że ten dodatek tak drobi, bo chociaż idzie szybciej uzbierać samych trafów, a nie trzeba kupować singli, jak ktoś zbiera. Bo ja akurat nie mam z tym takiego problemu. Gdzie ty żeś to naustawiał?
A no nie mieści się, no za dużo tego już, za dużo.
Clodsire trzeba było wysunąć do przodu. Dziadowskiego.
Mojego ulubieńca.
Tak. Mankey, Magmar, Scrafty, Ultra Ball, Swoobat, Varoom w Baby Shiny, Palafin, o którym wspominaliśmy i no już nic, no już bez przesady, ale Annihilape w Holo.
Warum? Baby Shiny.
No to co? Ja tak naprawdę pięć boosterów, pięć trafów.
Nie skomentuję.
Jeden był pusty, za to drugi mi wynagrodził dwoma.
Ja wolę mieć mniej trafów, ale porządniejszych.
No właśnie widzę.
Ale jeszcze nie skończyłem otwierać, ja mam jeszcze dwa boostery. Razem z tym, który teraz otwieram. Ten i następny. Magmar, Fidu, Hunter, Mime Junior, Gengar, Oinkologne, Artazon, Rare Candy, Varoom i Paldean Student.
Uuu, w końcu coś.
Proszę Państwa, mamy to.
A w tym dodatku jest dwóch jakby tych kart, że coś tam student? Czy nawet nie wiesz?
Yy, jest druga karta.
Pewnie nie wiesz.
Ale nie wiem, czy to nie jest Full Art Clive'a, wiesz?
Nie, to nie. O, Clive'a to też bym chciał. Hmm.
No.
To ja powiedział, przypomniał o tej karcie.
Ładna karta, Paldean Student.
Clive'a, tak. O, no i powiedziałem, że są ładnie, lekko sparzone i napotkałem problem.
Kłopoty Najmana.
Niestety.
Kłopoty róży.
Żeś tu syfu narobił po boku?
Nie marudź, nikt nie musi o tym wiedzieć. A teraz już każdy już teraz o tym wie, przez ciebie.
No zaraz pokażę. Tak. Laprasik, Wishmicot, Atticus, Dopan i Flamigo w Baby Shiny i Pawmi Baby Shiny, Shiny i Cyclizer.
Flamigo. Pałmi. Cyclizer.
Jakbym przypomniała mi się nazwa tego trzeciego, to by pewnie też wyleciał. Ale to, że przypomniały mi się tylko dwie, to wyleciały tylko te dwie. Może trzeci ci się trafi dla przypomnienia, który jest tym trzecim.
Dobrze by było, dobrze by było.
Bo ja nie pamiętam.
Maskif, Gimmighoul, Lechonk, Exeggcute, Charmeleon, Technical Machine, Crisis Punch, Dachsbun, Charcadet, Chimichu i Gholdengo.
Ja, ja rozkładam ręce co do tego yy, Paldean Fatesów.
Ta, na przesuwa jeszcze się.
Ja roz, naprawdę rozkładam ręce.
Do openingów chyba rozkładasz ręce, to nic trafić nie potrafisz.
No nie, nie potrafię, ale może w końcu się to zmieni.
Eee.
Może w następnym odcinku.
Zosta- Zostawiasz sobie to pudełeczko?
Tymczasem nie, do wyrzucki.
Ładne pudełeczko.
Już mi się nie podoba, bo nic nie trafiłem, jestem wkurzony. Ale dobrze.
Zobacz, ile trafów.
Nie marudź. Daj mi zakończyć odcinek w spokoju.
No.
Położę się spać, będę szlochał północy. Dziękuję Wam, że byliście z nami. Zapraszamy Was jeszcze raz do partnera naszego kanału strefa kart kropka p l. Znajdziecie tam karty Lorcany oraz Pokémon T C G. Zapraszamy też na ich fanpage'a, do naszych socjali, takich jak TikTok oraz ich zakładka YouTube Shorts. Zachęcamy do subskrybowania, zostawienia łapek w górę, komentarzy, co Wam się udało fajnego trafić, ile potrzebowaliście paczek, żeby trafić Mew w bańce, o ile w ogóle go trafiliście, ewentualnie na jaką kartę polujecie. Do zobaczenia za tydzień. Hej!
Przypomniało mi się. Mew w bańce był bez Mew chyba. Że była sama bańka, nie było Mew w środku.
Mogło tak być. Dobra.
Na, na razie.
Cześć.